Agregat bezorkowy Delta S. Omówienie.
Witam Państwa w kolejnym filmie. Dzisiaj mam przyjemność Państwu zaprezentować naszą nowość w ofercie. Jest to maszyna Delta S. Mamy tutaj maszynę o szerokości roboczej dwa i pół metra. Maszynę dostosowaną do mniejszych ciągników o mocach rzędu stu do stu dwudziestu koni. Czym ta maszyna różni się od standardowego agregatu bezorkowego? Mamy tutaj układ dwóch belek. W agregacie bezorkowym standardowym mamy trzy belki, na których są zaczepione elementy robocze. Zmniejszenie ilości belek z trzech do dwóch pozwoliło nam skrócić maszynę. Mamy wtedy mniejsze zapotrzebowanie na udźwig przy ciągniku, ale też wiązało się to z tym, że zmieniliśmy ilość elementów roboczych. W przypadku tej maszyny, czyli dwa i pół metra, mamy siedem elementów roboczych. W przypadku maszyny dwa czterdzieści w trzech belkach byśmy mieli osiem elementów roboczych, czyli mamy zmniejszenie o jedną łapę, co z-, pozwoliło nam zmniejszyć zapotrzebowanie mocy o około piętnastu koni. No i oczywiście skrócenie całej maszyny, jak już powiedziałem wcześniej. Dlatego tą maszynę przystosowaliśmy do ciągników o mniejszej mocy, pierwsze, i oczywiście o cie-, do ciągników o mniejszym udźwigu. Zmniejszenie ilości łap o jedną sztukę znacząco nie wpływa na pracę maszyny, ponieważ maszyna i tak ma pełne podcięcie. Odległość między łapami zwiększyła się z trzydziestu centymetrów do trzydziestu pięciu, czyli przy uprawie bezorkowej jest to tylko i wyłącznie pięć centymetrów więcej łapa od łapy niż w układzie trzybelkowym. Takie rozwiązanie spełni swoje zadanie w układzie bezorkowym. Teraz mamy to na topie, więc wychodzimy z taką propozycją właśnie do Państwa. Dalsza część maszyny to już jest standardowy układ agregatu bezorkowego, czyli belka talerzowa. Supice razem z talerzami, które pozwalają zasypywać rowki powstałe po elemencie roboczym, wygładzać tą powierzchnię gleby, aby pole było gładkie. Widzimy tutaj pierwsze próby tą maszyną. Pole pokryte resztkami pożniwnymi po kukurydzy. Mamy tutaj też dość ciężkie warunki, ponieważ ziemia tutaj jest dość mocna, ciężka. Dalej za belką talerzową mamy wał, który odpowiada za ugniatanie, ustawienie głębokości roboczej. W tym wypadku mamy najprostszy wał, czyli wał strunowy. Wał regulowany jest za pomocą tych tutaj śrub rzymskich. Dodatkowo mamy też możliwość regulacji belki talerzowej przy pomocy tych teleskopów, ale jeżeli zmieniamy głębokość roboczą maszyny, belka także podnosi nam się do góry talerzowa, czyli praktycznie razem z wałem idą też talerze, więc mamy szybszą regulację. Na belce talerzowej po bokach mamy składane talerze w celu zabezpieczenia się podczas jazdy po drogach publicznych. Wtedy nam nic nie wystaje z obrysu maszyny. Przejdę teraz jeszcze do samego początku maszyny, czyli tak, mamy element roboczy standardowy, zabezpieczenie sprężynowe podwójne. W tej maszynie mamy już wprowadzony system mocowania przykręcanego łap, czyli w każdym momencie możemy sobie ten element wymienić, czy sobie przesunąć. Elementem roboczym standardowym tutaj mamy element typu Delta Flex. W tym wypadku mamy założone podcinacze boczne, czyli tą maszyną pracujemy do około piętnastu centymetrów, bez lemieszyków oczywiście do trzydziestu, wtedy mamy system uprawy bezorkowej. Tą maszynę oczywiście możemy wyposażyć w inny rodzaj wałów, czyli wały daszkowe, ceownikowe, rurowe. Tutaj mamy pełen wachlarz możliwości, ale radzimy oczywiście wały lekkie, ponieważ ma być to maszyna lekka.
Dostępne wersje Delty S.
dwa dwadzieścia, gdzie mamy sześć elementów roboczych, wersja dwa i pół, czyli siedem elementów roboczych, wersja dwa siedem, osiem elementów roboczych i wersja trzymetrowa, wtedy mamy dziewięć elementów roboczych. Konstrukcja maszyn będzie bardzo podobna. Mamy tutaj pełen obraz, jak ta maszyna będzie się prezentować. Możemy maszynę doposażyć w hydraulikę wału. W dalszej części filmu będziemy chcieli zaprezentować Państwu, jak ta maszyna się sprawuje w różnych konfiguracjach. Pierwsze przejazdy już za nami, wstępne ustawienia są już dobrane dla tej uprawy, którą chcemy tutaj przeprowadzić, czyli uprawy ścierniska z lemieszykami bocznymi. Zapraszam do dalszej części filmu. Ja teraz będę pokazywał, jak ta maszyna pracuje już w polu. Dzięki, cześć i do następnego.
Subskrybuj nasz kanał, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach.